Polska Agencja Żeglugi Powietrznej odpowiada za bezpieczeństwo i efektywność ruchu lotniczego w polskiej przestrzeni powietrznej. Do końca lutego dwa tysiące szesnastego roku zarządzanie ruchem lotniczym polegało na poziomym podziale przestrzeni powietrznej w ramach dziewięciu podstawowych sektorów kontroli obszaru. Mogły one funkcjonować samodzielnie lub być łączone w zależności od natężenia ruchu lotniczego. W związku ze stale rosnącym ruchem lotniczym nad Polską od marca dwa tysiące szesnastego roku wprowadzono tak zwany pionowy podział przestrzeni powietrznej, który pozwala na zwiększenie ilości statków powietrznych poruszających się po polskim niebie. Podział pionowy polega na wyodrębnieniu w sektorach dwóch warstw, warstwy górnej oraz dolnej. Poziom podziału, tak zwany Division Flight Level, będzie stały. Został on określony na wysokości jedenastu kilometrów. Kontrolerzy zawsze pracują w parach. Każdy tandem jest odpowiedzialny za określony sektor, który ze względów bezpieczeństwa może pomieścić ograniczoną liczbę statków powietrznych w tym samym czasie. Nie więcej niż pięćdziesiąt pięć samolotów w ciągu godziny. Dzięki pionowemu podziałowi powstały nowe sektory, którymi można elastycznie zarządzać. Mogą one być dowolnie konfigurowane i uruchamiane w sytuacji wzrastającego natężenia ruchu. Wprowadzenie podziału pionowego umożliwi w przyszłości uruchomienie nawet do osiemnastu sektorów. Kolejne konfiguracje będą uruchamiane wraz ze wzrastającym ruchem lotniczym nad Polską. Jakie są korzyści płynące z wprowadzenia podziału pionowego? Przede wszystkim usprawnienie przepływu ruchu lotniczego przy jednoczesnym zachowaniu najwyższego poziomu bezpieczeństwa. Zmniejszenie opóźnień, redukcja długości lotów, zmniejszenie emisji C O dwa. To także wzrost konkurencyjności usług oferowanych przez Polską Agencję Żeglugi Powietrznej. Agencja przygotowała się do wprowadzenia podziału pionowego przestrzeni powietrznej. Kontrolerzy ruchu lotniczego zostali przeszkoleni, pracując od wielu miesięcy na symulatorach. Przygotowano również nową infrastrukturę techniczną przeznaczoną do komunikacji. Wprowadzono odpowiednie instrukcje operacyjne. Zadbano o relacje międzynarodowe, szczególnie o porozumienia z krajami ościennymi, które umożliwiły wprowadzenie odpowiednich procedur. Cały proces został skoordynowany z Eurocontrol, Europejską Organizacją do Spraw Bezpieczeństwa Żeglugi Powietrznej. Podział pionowy polskiej przestrzeni powietrznej to kolejny rozdział w historii zarządzania ruchem lotniczym w Polsce.